Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Izak. I właśnie przed momentem wróciłem z nart. I stwierdzam, że jestem chory. Słuchajcie, pierwsza rzecz, jaką zrobiłem na komputerze, to sprawdziłem na rynku Steam, po ile chodzą skrzynki Chroma 2 Case. A dopiero później wszedłem na Facebooka, zacząłem sobie sprawdzać maile, zobaczyłem, co się dzieje w internetach, na świecie. No ale najważniejsza rzecz jest taka, że są nowe skrzynki Chroma 2 Case. Wyszły wczoraj, ale dopiero dzisiaj w trasie już w Polsce odpaliłem sobie przesył danych na telefonie, zobaczyłem sobie newsa. Są nowe skrzynki. Chroma Case'y, z których może wylecieć Karambit Factory New Tiger Tooth StatTrak. A do tego są nowe skiny, słuchajcie. To będzie coś dobrego, coś czuję, słuchajcie. To będzie coś dobrego i dlatego specjalny odcinek dla was, dla wszystkich YouTube'owych widzów, bo to właśnie tutaj oglądacie ten opening już tego pierwszego dnia po powrocie, czyli w czwartek streama nie ma, bo jeszcze muszę sobie trochę odpocząć po podróży, spędzić sobie czas z żonką, prawda kochanie? A, chyba jest na słuchawkach w tym momencie, ale w każdym razie bierzemy się za opening 20 chroma case'ów. Myślę, że to jest tak 20 razy za dużo jak na ten dzisiejszy dzień, no ale bierzemy się do roboty, słuchajcie. Jakby coś, to klucze były z promocji, a skrzynki z jeszcze większej. Okej, tu są skiny, które się jeszcze ładują. Możemy sobie przy okazji zobaczyć. AK47 Elite Build jest bardzo spoko, to jest skin ten najsłabszy, a mimo to jest bardzo ładny, nie? AK, bardzo fajna sprawa. Ten Sawed Off jest bardzo ładny, też mi się podoba. To w sumie spoko ten skin jak na niebieski. W sumie w ogóle w tym pierwszym rzucie są nawet niezłe skiny, nie? Jest Manowar, może mi w końcu Manowar wyleci, bo wcześniej mi nie wyleciał. Szkoda, że tym razem nie będzie to snajperka. Fioletowe skiny cienkie, bardzo cienkie, w sumie tylko AWP jest spoko jak dla mnie. No ten Mac 10 hit, Mac 7 hit też jest całkiem, całkiem, ale to są skiny, których się właściwie teraz nie używa, nie? CZ-ki ewentualnie czasami. Tak samo różowe skiny, tak? No to jest ten 5-7 z bananem w ogóle, przezabawne. Galil Eco. To też jakaś dziwna sprawa. W sensie Eco chyba ekologiczne, a nie ekonomiczne tym razem. I Famas Jean. To trzeba by się przejrzeć dokładniej. No na pewno ten Hyper Beast mi się bardzo podoba. To jest bardzo fajna sprawa. Neon Rider, Nitrowi podobno już wyleciał ze StatTrakiem. Kurde. Gościu jest na mojej czarnej liście, nie? Wyleciał mój Karambit Tiger, to cholera jasna. Także jest na mojej czarnej liście i teraz już przy pierwszym openingu. Spróbujemy go pobić w takim razie. Zobaczymy, czy się uda, ale słuchajcie, już nie przeciągam, bo wiem, że wszyscy na to czekacie. Nowe skiny, nowe skrzynki i lecimy z koksem. Pierwsza skrzynka w takim razie, trzymajcie kciuki, żeby chociaż teraz poszło trochę lepiej. A żeby chociaż w jakimś 20% mi się zwróciło to, bo będzie masakra. Oj, oj. Noż kurde, no. Zaczyna się jak zawsze. Już było blisko tego banana, no kurde, no.
Ładny ten banan, Monkey Business. Okej. No chociaż ten StatTrak Elite Build by się przydał, chociaż nie. A to P250. No nie jest brzydkie w sumie, to jest jakaś dobra jakość chyba, nie? Nie, field tested. Dobra, to lecimy dalej. A zobaczymy, co tu jeszcze się będzie kryło, słuchajcie. Oj, znowu był 5-7. Nie, no to jest jakaś patologia. Wylatuje origami, który jest w jakości chyba strasznie słabej, bo jest zdarty, jakiś battle scale pewnie. No właśnie, kurde, niedobrze jest. Już zaczynam żałować, ale są nowe skiny, więc trzeba to ogarnąć, słuchajcie. AWP Worm God. No dobrze, jest nie najgorzej, jest przynajmniej snajperka jakaś. Zawsze coś. Chociaż ta snajperka, powiem szczerze, jest dosyć brzydka. Generalnie rzecz biorąc. Minimal wear, ale nie podoba mi się w ogóle ta snajperka, szczerze mówiąc. Ten skin mi się kompletnie nie podoba. Jest taki ponury strasznie, nie? A jak mam AWP, to potrzebuję jakiś ładny skin, bo jak zabijam z tej AWP, to potrzebuję mieć jakiś, wiecie, jakąś taką radość na tej snajperce, a tutaj nie ma radości. No ale bierzemy sobie ją na razie. Dobra, kolejna jakaś skrzyneczka. No teraz przydałoby się coś czerwonego, żółtego. Poproszę o kosę. Aha, StatTrak UMP Grand Prix. A to w ogóle są takie, nie? Taka seria Grand Prix, w sensie z Formuły 1, tak? Bo jest ten Grand Prix jest przecież też pole position, o, ta CZ, prawda? Więc są takie dwa Grand Prix z Formuły 1. No dobra, dobra. <clears throat> Mam trochę czerwony nos, znaczy może tego nie widać w kamerce na szczęście, ale opaliłem się na Mikołaja Świętego. Świętego Mikołaja. Kurczę, jestem po 14 godzinach jazdy samochodem, więc trochę jestem zmęczony, ale ten kałach, powiem wam, że bardzo spoko. Moim zdaniem to jest najładniejszy chyba niebieski skin w ogóle, jaki jest, albo przynajmniej jeden z najładniejszych. Naprawdę mi się podoba. Jestem aż w szoku. Ja myślałem, że to będzie skin w ogóle ten różowy, albo ewentualnie fioletowy, tak? A to jest niebieski, niby najsłabszy, ale naprawdę bardzo fajny kałach. Będzie spoko, bo będzie dostępny właściwie dla większości, nie? Bo nie będzie drogi. Więc to jest zawsze coś fajnego. Oj, StatTrak nie będzie StatTraka, kurde, no będzie Walance. Walence. No ale to jest moje szczęście, cholera. I skrzynki się powoli kończą, klucze też. Że chyba szału nie będzie jednak. No i jest Manowar. Słuchajcie, to jest pierwszy Manowar, który mi wyleciał. W końcu Manowar. Szkoda, że nie AWP. Jeszcze zdarte chyba, nie? A nie, Minimal Wear. No to już dziwne. Dobra, przedostatnia skrzynka. Powinna być szczęśliwa. Z tej wyleciała mi kosa na wróżbie. Zresztą mówię to na każdym openingu. Oj, przeleciało do czerwonego, ale będzie AK Elite Build. A zawsze spoko. Ciekawe, po ile to będzie w ogóle chodziło, ten Elite Build. Bo na razie to jeszcze w ogóle jest nie do tradowania, prawda? No właśnie, to jest dopiero, pojawi się to na rynku za jakiś czas, dopiero od 24 kwietnia. Więc jeszcze tego w ogóle nie będzie na rynku, na razie trzeba sobie to otworzyć. Sprytnie Valve do tego podszedł, sprytnie. Okej, coś lepszego? Nie, znowu Elite Build. No to już trzy kałaszki. Czy być może będzie na jakiś giveaway, chociaż myślę, że tego nie będę wrzucał w kontrakty w ogóle, bo mi się podobały te kałachy. Field Tested, Well Worn i Field Tested. No do tych jakości to też nie mam szczęścia ostatnio niestety.
Także lecimy dalej. Sound of Origami. No bez szału te skiny, słuchajcie. No Grotto nie ma. Ciekawe, co będzie tutaj moim szczęśliwym skinem. W ogóle, słuchajcie, jeszcze wam nagram jeden film z nart, żebyście jeszcze mieli jeden taki śmieszny bardziej już, chyba też z jakimiś różnymi gagami. Zobaczycie zresztą, jak już nagram. Być może jutro się pojawi na kanale, postaram się to na jutro nagrać wam wszystkim. No i będzie kolejny Manowar. Negev. No kurde, szału nie ma, wam powiem szczerze. Szału nie ma. I ten w ogóle wygląda też na zdarty. Też minimal wear, ale też dziwne. Zobaczcie, jak to jest zdarte tutaj wszędzie, tak mi się wydaje. Przynajmniej. Dobra, słuchajcie, nie jest dobrze. No niestety nie jest dobrze. Hyper Beast, Hyper Beast, dajesz. Hyper Beast. Czary Mary katakumby? Kurde, jakość chyba gówniana. To Well Worn, Battle Scarred, ja pierniczę. Beznadziejnie, ale przynajmniej jest Hyper Beast, słuchajcie, więc jest już nie najgorzej. Szkoda, że taka jakość słaba. Zresztą ten Battle Scarred nie jest taki fatalny, bo przynajmniej tutaj widać całą tą M4, ale Serexa sobie nie zmienię. Kurde, to nie jest źle, słuchajcie. Czerwony skin wyleciał na pierwszym openingu z tego, więc nie ma tragedii. Nie ma tragedii. No to teraz w takim razie znowu czaczurujemy i kosa tym razem. Karambit Tiger to Factory New StatTrak poproszę w takim razie. Warto było spróbować. Warto było spróbować. Jakość stawiam Field Tested. Minimal wear. No to jest spoko. To tych kałaszków w sumie jest najwięcej, nie? 5 kałachów wypadło już, czy mi się wydaje? No to nie ma tragedii, kurczę. 5 kałachów, jedna czwóreczka. No jeszcze jakaś koska i byłoby idealnie, no niestety. P250 Walence. Okej, 5 kluczyków, cholera jasna. Tu, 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 tu. Co to jest na tym? Myślałem, że to jest jakaś koniczynka. Ale to jakieś słoneczko chyba bardziej. Dobra, lecimy z koksem. A, było M4A1. Będzie kolejny, kurde, akacz. Zobaczcie, w ogóle to jest do tych akaczów to ja mam naprawdę szczęście. Mam tego strasznie dużo. Jakość jest zdarte czy nie zdarte? Nawet nie zdarte specjalnie chyba. Nie, <laughs> well worn jednak. To ciężko wyczuć w tych kałachach, ale mam ich 5 już, 6. Nie, ile ich jest teraz? Kurczę, raz, dwa, trzy, cztery. Nie, teraz jest 5, okej. To trochę wcześniej chyba przesadziłem. No ale tak, jest nieźle, słuchajcie, dobra. Teraz sobie weźmiemy kluczyk i tak sobie weźmiemy, zobaczymy, co to będzie. Chyba kosy nie będzie jednak w tym openingu niestety. StatTrak, CZ, Pole Position. Ja powiem, że jest całkiem ładna ta CZ w ogóle. Ja sobie od razu ją biorę chyba. Chociaż nie, bo ja mam tam TK. Ale zamiast 5-7 sobie wezmę chyba. TK to na pewno sobie nie wymienię. Dobra. Trzy skrzynki. Środkowa. I teraz oby była szczęśliwa. Jeszcze jeden Hyper Beast, ale ze StatTrakiem. Factory New. No niestety. Dwie skrzynki. Dwie skrzyneczki.
O rany, to już finiszujemy. Finiszujemy ten opening. Desert Eagle Bronze Deco. Kurde, w najgorszej jakości. To były dwa jakieś ładne, a to leciał mi Battle Scarred. Albo Well Worn. No właśnie, niestety. Ostatnia skrzynka. Negev. No niestety, ale zrobimy sobie jeszcze kontrakt z tych gównianych skinów w takim razie. Oczywiście sobie zachowamy kałaszki, bo one są spoko. P250, field tested, field tested. Kurde, może zostawimy coś jeszcze dodatkowego. Jednego system locka można wrzucić chyba. Jakiegoś Quicksilvera też. No, jest pole position. Okej, chyba jeszcze jeden będzie. Na spokojnie się jeszcze jeden dałem radę chyba zrobić. Tylko że teraz będzie mniejsza szansa na ten. Kurde, musiałbym grotto wrzucić, cholera jasna. To są Factory New Grotto. Nie, dobra, wrzucimy to, trudno. Robimy sobie jeszcze jeden kontrakt. Będzie pewnie coś z chroma case'ów jedynek. No właśnie, Serenity. Dobra, już niestety chyba z tych fioletowych nie da rady zrobić. Chyba nie. Chyba nie da rady. Chyba to bez sensu, żeby w tym momencie to robić. Bez sensu. Nie, dobra, nie będę robił kolejnego kontraktu. Poczekamy sobie na kolejne skrzyneczki, ale jest, słuchajcie, M4A1S Hyper Beast. Także nie ma tragedii, coś dobrego przynajmniej wyleciało. Także mam nadzieję, że docenicie ten opening zrobiony teraz dość ryzykownie. Bo Paulka siedzi obok, ale na słuchawkach. No i w każdym razie to czekamy, aż ceny skrzynek spadną, ale mamy nowe skrzynki do otwierania. Być może będziemy w takim razie łączyć Chroma Case 1 i 2 i będziemy polować cały czas na tę upragnioną kosę Karambit, Factory New, StatTrak, Tiger Tooth oczywiście. Także dzięki serdeczne, że obejrzeliście filmik. Dzięki za wszystkie łapki w górę. Do zobaczenia na kolejnym openingu, a być może już na streamie albo w innym filmiku. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam, cześć!